Cześć, witajcie! Tutaj M T M, a to trzeci odcinek naszej serii Skyblocka. Właśnie, to jest trzeci odcinek Skyblocka, ale ze mną nie jest Behemoth kropka p l, bo jednak zrezygnował z tej serii, a ze mną jest...
Tomi zero dziewięć osiem siedem.
No, kto tutaj nasrał kobla? To mi.
Co ja?
Nasrałeś tu koblem?
<laughs> Nie.
Właśnie, dzisiaj yy, postanowiliśmy, że ja będę yy, robił farmę, a on będzie robił dół.
A ja?
Ty będziesz robił dół.
<laughs> Dobra.
Yy, odcinek nie będzie długi, będzie taki yy, normalny, więc...
Krótszy troszeczkę.
Więc, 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 chodź. Dam...
A ja mam staga piaskowca.
Cicho.
A.
Wyleję tu wodę, wezmę z, z tego i wyleję. I buduj.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie spadniesz. Już nie mam game moda.
Ale co, z czego budujemy? Bo mam staga piaskowca i moglibyśmy z piaskowca robić.
Skąd masz piaskowca?
Yy, na spawnie wyrzucali. Yy.
O, no to zrób troszkę z piasku. Chociaż nie, czekaj. Piaskowiec można na piasek zamienić?
Nie, chyba nie.
No to nie.
Zresztą?
Chociaż z piaskowca nie, dobra, z piaskowca nie. Jaki idiota.
A.
Nie ma piaskowca.
Nie, jest. A poza tym tego staga nie wziąłem. Wziąłem tylko trzy.
To co masz w ręce?
No ale tam... Czekaj, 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 czekaj.
No dobra, ja się zajmę swoją y, pracą. Wszystkie ważne itemy włożyłem do skrzynki.
A ja...
Musisz zrobić dół o wielkości takiej co ten, tylko oprócz tego y, mob grindera. Dobrze. Y, <clears throat> y, właśnie, zajmiemy się farmą. Weźmiemy nasionka potrzebne i, i róbmy. Jak? Nie ma już piasku?
I róbmy.
Jaki idiota dał zamiast na trzcinę piasek, jak przecież do y, trzciny nie trzeba piasku, tylko dirta. Nie wiem, na koblu się da, nie da.
Spadłem, ale dobra.
Lolz. Kto jest taki inteligentny?
Ja.
Ha. <laughs> Sporo to wyjaśnia. Dobra. Mm. Tak naprawdę mm, jest pewien problem. <laughs> Musisz pierwszy zrobić dół, żebym zdobył dirta na...
Jaki?
Chociaż czekaj. O, lawa!
Znaczy, wiesz co ja tam robię tu?
Fuck, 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 fuck! Palę, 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 palę się, palę się, pomocy woda. O, ej no woda. I spalił się jeden dirt. Jakbyś nie chciał, jak ci chciał wiedzieć. Ale to nic. Ej, tu jest dziura? Kurde, straciliśmy dirta.
<laughs> Lecę po niego.
Nie. Tam, gdzie można, to tam ja stawiam... Ym, ym, no jak to się nazywa?
Wiesz, że ja tego dirta odzyskałem, ale dobra.
E, dirt. Co? What? What the?
Czekaj.
Nie lubią mnie dziś. Nikt nie dzisiaj.
Co?
Dircie mój kochany, ale z Alabamy. Każdy dirt jest tu cenny.
Ej, tepnij mnie, bo do homa mnie nie chce tepnąć.
Ale lol.
Lolololol, trololol.
T P A... Masz.
Przynajmniej mam na to więcej niż pięć sekund. Y, o!
Gdzie ty jesteś? A tu jesteś?
O!
A, tu się.
Dirt!
Chcesz tego dirta jednego?
I co? Tak, dirt.
To masz w tej skrzynce tej głównej naszej.
No lol, co się dzieje? Pisze mi, że ten klocek został położony na kreatyw. A, cicho.
<laughs> Dobra.
Ym, tak, tak, tak.
Ej, to wodę już możemy zebrać. Gdzie jest wiaderko?
Zostaw wodę.
O, tu jest. Bo już tam jest ta drabinka na dół, więc...
Okej. A jaką wodę? Aha, tą wodę, no tak, tak, tą wodę y, trzeba zebrać, ale y, mam trzynaście dirta, to bardzo mało, więc ym, jesteśmy bardzo y, zdziwieni, że mamy tak. Lol.
Ała.
Prawie spadłem. Gdzie mój dirt? trzynaście dirta! Ukradli mi trzynaście dirta. Gdzie mój trzy... Ej, lol! Ej, nie, dobra. Coś się dziwnego dzieje w tym ser- na tym serwerze. Serwer...
Serwer się psuje po prostu chyba.
Miałem, mam dirta, znika mi dirt, później znowu go mam, później go znowu go nie mam, później znowu go mam, później znowu go nie mam. Wpadam w złość! Mam tego dość. Dobra, <laughs> to było dziwne.
<laughs> M T M raper. <laughs>
M T M. Ja się tak boję o tego dirta, schowam go do skrzynki. I o nasionka, jeżeli scho-, prze, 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 prze. Mamy mało kobla, pokopijmy kobla.
Gdybyś... A dobra, nic ci nie będę mówił. <laughs>
Sam kop dół. A tutaj jest dirt, który jest, który nie ma męża, ani żony. Muszę go od tego. Jest tak pełno dirtów, które są niczyje, że trzeba je stąd wziąć. Wziąć. Nie wziąć. Oszczędzamy kobla. M T M. I strasznie tego kobla jest w cholerę. A nie, tutaj chyba kobla.
Bo to generator jest.
Nie, ale potrzebuję dużo kobla. Chyba, chyba, aha, prze, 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 chyba z drewna zrobię. Ale kobla ogólnie pokopię. Potrzebuję przynajmniej...
Chcesz generator kobla z drewna zrobić? Ale dobra.
Nie, <laughs> tak. Mądry.
<laughs> Dziękuję.
No chcę mojego kobla. O, kilof mi się skończył na koblu. Yy, drzewo, potrzebuję drzewa. Tak, tak, tak. Ym, właśnie, w dzisiejszym odcinku y, poczekajcie chwilkę. Muszę wejść na mój poprzedni odcinek z zadaniami. Chwila, moment. Nie będzie żadnych reklam.
<laughs>
Behemoth.
Czemu nie? <laughs>
A nagrywam przy tym... Lol. Ym. O, o, ktoś mi napisał. Jakąś wiadomość. <laughs> Lol.
Ale teraz jest odcinek, ale dobra. <laughs>
Nie, cicho. Lol.
Nie, cicho. Nie, cicho.
Cicho, muszę sprawdzić pocztę. <laughs> Żartowałem. Nie, no dobra, wchodzę na ten odcinek. Jest na dole, na dole, na dole, na dole. Mm, tutaj. Yy, tak. W dzisiejszym odcinku zrobimy... Yy, ja zrobię yy, zadania z farmami, a Tomek zrobi dół i nie zrobi żadnego zadania.
Dziękuję.
A, ależ proszę. Yy, ależ proszę. Trzeba będzie jeszcze zrobić platformę na sadzonki.
A ja tu robię platformę właśnie.
Na sadzonki?
Ale dobra.
Sadzonek jest dużo, a twoich... Twojego marnego...
A Minecraft mi się psuje. No nie. Pff.
No nie. Dirta mam w ręce, nie mogę go stracić. piętnaście dirta to coś. No lol.
Czekaj, weźmiemy sobie ten kilo.
Idę. Farma w tym ra-, w tym skyblock. Lol. Mm. No weźcie przez... Ej, tu jest drabinka. Zrobiłeś drabinkę, brawo.
No. Ona już tam była, jak ja to zrobiłem, ale dobra.
A nie, bo Kacper próbował robić kiedyś. O, drzewo mi wyrosło. No ludzie, co się dzieje z tym skyblockiem? Robię drewno, nie mogę go zrobić. Nie mogę zrobić drewno.
Oj.
Lagowany. Zlagowany.
Kopiemy kobla. Ile masz kobla?
Srak.
Nie.
Halo, słyszysz mnie?
No słyszę cię. No słyszę cię.
Skype mnie wkurza. Dobra. Ja... Działa to...
<laughs>
Mieć. Będzie uns. No i di-, no... Nie. Nie, nie denerwuje mnie ten Minecraft. Nie mogę przerobić desek na drewno. Znaczy drewno na deski. Lol. Gdzie mocą... Gdzie są mocą? No zobacz. No widzisz! Mam w ręku...
Co?
No ludzie! Ja na takim skyblocku nie gram, kradli mi drewno.
Ile potrzebujesz drewna?
Nic. Znaczy tak, dużo. Miałem dużo. Stak miałem. A teraz mam tylko trzydzieści sześć. No co to jest? No super! Nic nie idź.
O Boże! Itemy mi wszystkie spadły. Nie. Mają szczęście. Mają, jakbym tu przyszedł, powiedział administracji, to by się nie pozbierali. Kurde, takie problemy.
Co tam?
A cicho.
Ja kopię kobla.
No bo lol! No stawiam to drewno i mi ten, ale przynajmniej mam mak...
A ja mam czterdzieści... Masz, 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 masz.
No i widzisz! Nie mogę przerobić drewna na deski. Co to za serwer?
Masz. Masz w tej skrzynce drewno.
Co? Jak je przerobiłeś?
No, normalnie nie działa. W ekwipunku to zrób.
A co ja robię?
<laughs> A w crafting table? Jeżeli ci w tym nie działa.
A cicho. No i znowu. No to jest przeklęte. A ja nawet nie miałem w ręce drewna. Mam pomysł. Mam pomysł. Ty przerób. Dam ci drewno.
<laughs> No to daj mi do skrzynki tej głównej.
Czekaj.
To?
Widzisz to drewno?
Widzę. Mam.
Ja mam coś zesranego. Stawiam klocka i mi znikną staki.
Masz już.
LOL. O, postawiłem.
<laughs> Brawo!
Brawo! A teraz następny klocek.
Achievement! <laughs>
Achievement get. Michał stawił klocka. I to twój klocek, więc pewnie działa.
To mój klocuch?
A teraz tak wszystko znika, ja spadam w dół. No nie.
To twój klocuch. To twój klocuch.
Co ja robię? Co ty robisz? Ja robię kobla.
Ja robię kobla.
Farma będzie mała, taka jak ma mu, mu, muminki. On, muminek tańczy dla mnie, bo dobrze to wiem, że porwie mnie i w sercu schowam.
Uuu, co ty tu robisz?
Muminka. Tu będzie plantacja yy, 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 rośliny. Tutaj będziesz sadził, yy, sadził będziesz tu.
Yy, yy, rośliny.
Tutaj sadził będziesz musiał, musiał będziesz sadził, sadził będziesz musiał. A tu będzie jeszcze jeden poziom. Yy,
Ile już mamy od minutek odcinka?
yy, skąd ja to mam wiedzieć? Co ty liczysz?
<laughs> To ty.
Nie, to ty.
To, to ty, bo... Wodospad, wodospad, wodospad.
Ile masz kobla? Pożyczysz mi trochę, bo chcę ładnie zrobić.
Idź rób wszystkim, co masz. Dirt.
No ej, ja chcę kobla.
To se na... <clears throat> To se nazbieraj. To se nazbieraj. Został nam jeden dirt. Chyba że jeszcze jak ty zrobisz tą platformę, to trochę dirtu. Pokop, gdzie jest wiadro? Czemu wiadro chowasz do skrzyni z roślinnością?
A to skrzynia z roślinnością jest? A i tej twojej drugiej nie mogę otworzyć.
Nie, twoją matkę. Co jest? Znowu te lagi, że jak biorę Lola. Gram w Lola, to mam ochotę grać w plusa. Niszcz się klocku. Chodź tu, Tomek. Mnie wdenerwuje to świat. Chodź tu, Tomek. Chodź tu, Tomek. Chodź tu, piesku. Chodź tu, Tomek. Chodź tu, Tomek. Chodź tu, Tomek. Chodź tu, Tomek.
Nie mogę.
Chodź tu, muszę cię poca. Potrzebuję cię.
Nie!
Potrzebuję twojej pomocy. Potrzebuję twojej pomocy. Potrzebuję twojej, twojej, twojej pomo, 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 pomo.
No już jestem.
Co się stało?
No dobra, gdzie jesteś?
Uff.
Już prawie piętnaście minut będzie odcinka. Za niedługo będziemy kończyć.
O, tak, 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 tak. Wspaniale, wspaniale, wspaniale. I to mi się podoba. Jak farmę zrobię, to skończymy. Mmm, głupi.
Dobra, ja już... Dokończymy tą farmę i pokażemy wam w następnym odcinku, bo już chyba...
No co za tępy puldun. No idź, wchodź tu i pomóż mi zniszczyć kobla.
Dobra.
Idź zniszcz tego kobla tu.
Tego.
Nie, srego.
No to yy, ten.
Tak tego!
Ile jeszcze mamy czasu?
Tak naprawdę lubię motykę i to zrobię.
To zrób to i pożegnamy się i pokażemy w następnym odcinku nasze wypociny dzisiejsze.
Założę się, że nie ma nawet y, dziesięciu minut, ale okej.
Zrobiłaś już?
Taki niecierpliwy.
Dobra. Ja tą platformę prawie całą zrobiłem.
To się cieszymy wszyscy, oprócz mnie. Znaczy oprócz widzów, bo ich to gówno obchodzi. Znaczy obchodzi może, ale dobra. Nic się nie będę już odzywał. Zasiadamy. No, no nie, znowu te bugi. Co się dzieje? No i, no i znika mi. Zasiada i znika. I nie mam nic. Straciłem całe nasiona.
On i się odzyskało wszystko. I to jest taki, taki joke. O, działa, nie działa. No zrób to za mnie.
<laughs> Działa? Nie, nie działa.
Wsadzę ci do, do skrzynki.
Dobra.
I zasadź. Zasadź.
Trzeba by jeszcze raz wejść, wejść i wyjść na serwera, ale...
Ty umiesz. Sadzać.
Co ja? A co ci mam zrobić?
Zasadź. Nie, dobra, cicho, już mi działa. Szybko, bo mi za chwilę nie będzie działało. Jest, nasionko mel... Nie, dyni nie działa. Nie, zasadziłem tylko melona. I...
Daj do skrzynki, to ci zrobię.
Boże święty.
<laughs> Dobra.
Jeżeli pomyślałeś o tym, co ja, jesteś zboczeńcem.
Nie.
Mówiłem do widzów.
Gdzieżby tam?
Czekaj. Spróbuję jeszcze z tą dynią. Tak, działa. Dobra, to znaczy, że...
Jest.
Ym, to znaczy, że y, chyba czas, żebyśmy...
Achievement.
To taki krótki odcinek, bo ostatnio SkyBlock bardzo dużo y, kręciłem, więc myślę, że jeden taki mini odcineczek to tam... Tomek,
Tak.
chodź tutaj.
Yy, sekund pięć. Yy, sekund pięć.
Sekund pięć.
Dobrze.
No głupi kilof masz ci tu być.
Dobra, już mogę iść.
Chodź tu, chcę to skończyć.
Tak, już idę.
Chodź.
Cześć.
Masz tu kostkę do skrzyni i przezrób to na mączkę kostną i, za, i pobiel te rośliny. Ale nie niszcz, nie niszcz, tylko powiel.
Dobra.
Nie niszcz, tylko powiel. Dalej, dalej, wszystkie.
Ale odsuń się, bo mi przeszkadzasz.
Wszystkie, nawet tamte. I nie skacz. Popatrz, pokażę ci taki trik. Z modem takim jednym. Patrz. Ym, czekaj. O. Patrz, patrz, nie będę ruszał ręką. Coś ty polas. Patrz się na dzieło Artemi.
No.
Nie będę ruszał ręką, a to zboże się samo zbierze.
Mhm.
Patrz, przejdę tylko tyłem, tak.
No nie, zginąłem.
Jak zginąłeś, Boże, co za <laughs> lama. No i
Dobra. I żegnamy się już?
popatrz.
No patrzę, czekaj. O, ty trollu.
Co?
<laughs> Zostałeś wywalony za cheaty. No to kończymy ten odcinek. <laughs>
Do widzenia.
Papa, drodzy widzowie.
Do widzenia i cześć.